To masz chyba to, nie?
Marek.
osiemnaście mieć lat to nie grzech.
Dobrze, poproszę złoty przebój jakiś przepiękny. To jest ostatnia piosenka w tej rundzie. Marek.
I am lonesome tonight.
Tak, z, z amerykańskim akcentem.
Samotny w noc.
Are you lonesome tonight? Dobrze. To poproszę Anetkę, żeby nam zaśpiewała. Ola z Łukaszem. Panie Marku, pan jest wykształconym kompozytorem?
Tak, ja mam liceum muzyczne skończone w Warszawie.
A, a okej.
Jedno jedyne, które było tutaj, róg Alei Ujazdowskich i Pięknej.
O to się... pięćset dziesięć razy zagrał na ślubach. czterdzieści dwa razy spędził Sylwestra nie w domu, tylko na scenie dla ludzi grając.
Tak.
Czyli czterdzieści dwa lata, można powiedzieć, bo to przecież co roku.
Oficjalnie pięćdziesiąt dwa lata w zawodzie.
Zagrał w dwóch filmach, Doktorze Murku, z Basia z Podlasia. O, ale czad.
Śpiewał za chwilę.
Robercie drogi, abyśmy udostępnili fortepian dla pana Marka na chwilę, byś nam coś zagrał i zaśpiewał.
Na chwilkę. Proszę bardzo.
Marek, zapraszamy cię do fortepianu. W slangu amerykańskim jambalaya, Marek Jagoda. Od czwartego pokolenia warszawiak, artysta, pianista, kompozytor. Grasz i śpiewasz, rozumiem.
Tak.
Proszę.
Goodbye, Joe, mi gotta go, mi oh my oh. Goodbye, Joe, Paul de Tiro, ciao de Bayo. My Ivan, sweet one, mi oh my oh. Son of a gun will have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, feel it gumbo. 'Cause tonight I'm gonna see my Sherry mio. Big guitar, filtrucian, and big halo. Son of a gun will have big fun on the bayou.
<laughs> Marek, come on, wracaj do nas. Marek Jagoda, jambalaya. Z takim rzeczywiście amerykańskim akcentem, jakby jak kowboj prawdziwy, nie?
Dziękuję za dobrą kapelę.
Bardzo dziękuję, Mareczku.
Dziękuję bardzo.
Nie, nie kończymy tej rundy, bo nam zostało jeszcze Edith Piaf i Patrycja.